Dzień dobry. Mamy przecudowny 31 sierpnia. Jednak Biedronka jest otwarta. <laughs> Dobra wiadomość dla tych, którzy jeszcze zeszytów nie mają, czy tam piórników. 13:30. Dzisiaj chcę nawiązać do poprzedniej audycji o tych procesach. <clears throat> To jest mniej więcej, ja już zrozumiałem, o co to chodzi. Jeżeli umiesz przetwarzać energię miłości, to przetwarzasz energię braku miłości. Poprzez swoje ciało, poprzez swoją siłę, bezpieczeństwo w ciele, empatię do ludzi, których spotykasz, też wspieranie ich z czystej miłości. I tu nic z tym złego nie jest. Znaczy to głupio powiedziałem, no. W miłości nie jest nic złego. Cały wszechświat, całe źródło, wszystko, co istnieje, są miłości. A my żyjemy w takim dziwnym, troszkę mocno zhakowanym, oszukanym świecie, gdzie wartością jest brak miłości. I teraz jesteśmy w procesie kolektywnym wielu ludzi, no dużych grup ludzi, powrotu do miłości źródła poprzez <clears throat> okazywanie miłości samemu sobie i miłości innym ludziom. I czasami się zdarza, że nawiązujesz kontakt z pewnego typu energiami, powiedzmy, to nie chodzi o ludzi nawet, które potrzebują być oczyszczone. I to może być bolesne dla twojego ciała, ale tam sobie z tym przez parę godzin dajesz radę. Jesteśmy w tranzycie. Teraz jesteśmy w tranzycie. To jest najbardziej nasilony moment tranzytu, na który pracowaliśmy ostatnich 15 lat lekko. Lekko, jak nie 20. I teraz <clears throat> pewnego typu energię braku miłości, energię lęku, poczuć winy, złości, nienawiści, zawiści wychodzą. No ale jak one mają wyjść? Poprzez nas. Nie ma innej drogi. Przez nas, naszą świadomość, przyjęcie ich.
Uznanie, bo to też dotyczy naszych rodów, naszych przodków. To wszystko jest wielki rezonans potężnych energii, które być może dotyczą mojej historii życia, być może historii życia mojej mamy, jej babki, prababki, mojego ojca, jego dziadka, jego ojca, jego dziadka, pradziadka. Nie wiemy tego, bo tego było dużo. I to poprzez nas teraz wychodzi. To jest wielki, potężny tranzyt, <clears throat> który teraz się odbywa i on się skończy za kilka dni. To ja już nagrywałem o tym, że to połowa września to jest końcówka systemu niewolnictwa, kontroli, budowania sobie bateryjek, którzy, wiesz, żyją w strachu i w poczuciu winy i w niepewności i przerażeni są i ktoś się tym karmi. To już się skończyło. I teraz są finalne, teraz jest finalny proces czyszczenia tego typu energii. Dlatego czasami to bywa bolesne. No, bardzo dziękuję za pozytywne przyjęcie. No ja czasami przetwarzam to przez siebie. Zwłaszcza jak jestem osłabiony, zmęczony, przytłoczony pracą, nadmiarem kontaktu z ludźmi, którzy jednak przynoszą każdy nawet nieświadomie takie bajty informacji, takie, wiesz, fragmenty właśnie nielubienia siebie, chcenia czegoś, wymagania czegoś. No tu pracujemy na takich grubych energiach, ale też subtelnych. Dlatego proszę o potraktowanie poprzedniego materiału jako relację z planu bitwy, z planu boju, z którego wyszedłem żywy, zdrowy i z większą wiedzą, że wiem, w co się pakuje. Ale to jest z korzyścią dla wielu istot. Dla wielu istot. I to może wielu z Was dotyczyć. I dlatego po to to nagrywam, żebyście mieli świadomość, że poprzez Was mogą oczyszczać się energie kolektywne. Z wieków. Z wieków cierpień wielu ludzi. I to musi być oczyszczone. Nie ma innego wyjścia. Bo to wszystko, te ich doświadczenia nie było o miłości, tylko o cierpieniu. I teraz wchodząc w czas nowej ziemi, przyjaciel mnie prosi o ten materiał.
3 dni temu, 2 dni temu, 3 dni temu. Wchodząc w czas nowej ziemi, w czas miłości, serdeczności ludzi do siebie, wspierania się, współpracy, współżycia, to trzeba wyczyścić. To jest jak śmietnik. To jest jak zasyfiony strych w domu i zasyfiona piwnica w domu. No trudno, żebyś się dobrze czuł w nowo kupionym domu, jak w piwnicy jest tony syfu i na strychu jest tony syfu i to wpływa na ciebie. No musisz zakasać rękawy i to wszystko wynieść na podwórko i po prostu spalić. Spalić. Zrobić wielkie ognisko. I w tym procesie teraz jesteśmy. I to jest nieuniknione. I wielu ludzi przeżywa trudne momenty, trudne chwile. Wielu ludzi odchodzi oczywiście, bo nie może tego unieść, ale tą piwnicę, symbolicznie oczywiście, i ten strych, i te wszystkie komórki od wieków gromadzonych precjozów, nie wiadomo czego, musimy oczyścić. Nie ma innego wyjścia. To jest bolesny proces, ale my sobie damy z nim radę. Zaręczam wam, damy sobie radę. Tylko nie wolno się poddawać. Trzymajcie się.